Na tej gałęzi się Franek urodził. <laughs> Można tak powiedzieć. Bo była gałąź i na niej wisiała yy, drabina. A ja wisiałam na drabinie, czyli właściwie Franek się urodził na gałęzi. Cudowna jabłoń jako symbol obfitości i płodności też. To się dowiedziałam niedawno. Było dla nas bardzo ważne, żeby miejsce, w którym osiądziemy, miało, miało dostęp do żywej wody. Nie w jeziorze, gdzie woda stoi, tylko właśnie do płynącej wody.
I ciekawe, bo na tej mapie marzeń, którą zrobiliśmy, tam umieściliśmy zdjęcie takiej dzikiej właśnie leśnej rzeki, które jest no idealnie, identyczne z, z tą. Jakby gdzieś tam popłynąć kajakiem, to po prostu taki widok, jak, jak z tego naszego zdjęcia.
I tutaj
Więc to się zmaterializowało po prostu idealnie.
ja sobie czasem zadaję pytanie, czy to jest tak, że nasza świadomość wiedziała, że znajdziemy takie miejsce, dlatego się pojawiło w nas takie pragnienie, czy w drugą stronę?
Mhm. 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 Zeszłą zimę kąpałem się codziennie, tam z, z krótkimi przerwami. I co ciekawe, łatwiej jest utrzymać tą systematyczność w zimę niż, niż w lato.
Mm.
Tak, bo czujesz w zimę, że to jest wyzwanie pewne, że to jest taka misja i to cię też napawa większą satysfakcją. Podstawa. Solid, to była solidna podstawa. Jelenie są. Rower jest. Robię swoje.
Mhm.
Bardzo ważne.